Cześć, siemano, dzisiaj gramy karierę zawodnika Termalica kontra Piast Gliwice. Piast Gliwice jest na piątym miejscu, Termalica jest na 10. miejscu, więc mogą spaść z tego miejsca. Oczywiście ja... A nie to. 5. Oczywiście ja jestem taki dobry. O, mam na nowicjuszu. A ja myślałam, że na początkującym albo na amatorze. Bo sobie przełączam, ale teraz mam na nowicjuszu. Co się wyraźnie stało. Jestem nowym ulubieńcem trenera ze względu na grad strzałów na bramki. Hajot. Wow! Ale gol od poprzeczki! Ale szkoda, że to na treningu. No, zaczynamy mecz. Dzisiaj jest na murawie deszcz. Będzie się trochę źle grało, ale to nic nie da. To nic nie da, że to ja muszę wykonywać te głupie wolne. Dobra, to wam te wolniaki to są fajne. Te rzuty wolne to ja chyba najbardziej lubię ze wszystkich, bo fajnie piłka leci, wtedy finezyjne można uderzyć z rzutu wolnego, ale... What? Prawie, minimalnie. Gdyby to wpadło, to bym zarabiał hajsu. I z ostatniej chwili nie chce mi wzrastać overall. To jest strasznie beznadziejna wiadomość. Znaczy no, taka wiadomość ogólna, ale nie chce mi overall wzrastać. Patrzcie, ile już chyba z 14 wyzwań zrobiłem w dwóch meczach, a mi overall dalej nie wzrósł. Cicho! Okej, jedziemy teraz rule. Aha, więc dwie gwiazdki sztuczek zapomniałem. Teraz Berisic przy piłce. Hebert Murawski. Ja ich Wacek, ja ich dobrze bardzo znam, bo miałem karierę obrońcy, jeszcze nie nagrywałem na YouTube'a w ogóle. Miałem karierę obrońcy, no i grałem w Piast Gliwice. Już tam przez jakieś 4 sezony. I miałem overalla 72. A zaczynałem z overallem 50.
Ja! Mogłem se podbiec, wiem. Mogłem se podbiec, ale no wcale nie, ale no <laughs> co tu powiedzieć, zapomniałem, kurczę. No. Cisza, spokój. Spokojnie, bo właśnie ten sędzia nie umie sędziować. Był faul, ale beznadziejny, jakby, ja już myślałem, że żółtą kartkę da. I pum! Nie! Zapomniałem, jestem za słaby nowocjusz. Na nowocjuszy to takie bramki nie wpadną. Przykro mi. Chyba że ktoś potrafi strasznie dobrze grać w FIFA i wie, jak huknąć, żeby to wpadło gdzieś w okienko. Cicho, no głupi zegarek. No. Jest, okej, jeden. Dwa chlepa, trzy. Jest raz ominięty. Kurde! No, podaj. Ej, jeszcze jest. No co? Co zrobił? O kurde. Po prostu. No jak? No jak? Bez dwóch zdań! Lol, bez dwóch zdań. No kurde, no nie. Jakby był teraz faul, to bym był zdziwiony tym sędzią. Ale podaj. No ojej. To Jezus, Jezus. Tu. <laughs> To był 71 overalla. Jest. Już mi overall wzrósł. Pięknie. What? Nie wyszła nawet piłka. Gdzie ja idę? Gdzie ja poszłem?
Nie, nie, jeszcze! Może ty! Może ty! Jest Sołdecki! Ja widziałem jego kartę, miałem na Future Ultimate Team jego kartę. No i ten obrońca... To jest... On gra na PPD? On jest obrońcą. No właśnie, Sołdecki jako obrońca. Sprzedałem go. Sprzedałem. Na szybko sprzedaż. Dostałem za to 25 monet, czy jakieś 28. Co? O! Myślałem, że jakieś ściny lagi. 1-0 Termalica. Ten podaj, podaj. Teraz ja. Jadę, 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 jadę. Rzut karny! Jest! Rzut karny! Rzut karny! I do tego nic. Okej, głęboki oddech Kulińskiego, gol z rzutu karnego! Pierwszy gol z rzutu karnego tego Michu, no właśnie. Proszę o zmianę, bo jestem zmęczony. +1 overall, jest! Oj, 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 ale się porobiło. A to schodzę z boiska. Zagraj w deszcz. Jak remis! Powiem tylko jedno. Termalica to jest słabe gówno w Ekstraklasie. Nie umiem grać. Czemu ja tu zatrzymałem? Czemu? Nie umiem grać i tyle tylko powiem. Bo to, co oni robią, to aż mi się srać chce. Wiecie co? Nie głosujcie, ja proszę o transfer, to jest beznadziejne tu się tak targać w takim słabym klubie. To jest po prostu beznadziejne. Ja tu mam 71 overalla, mógłby jakiś lepszy klub się po mnie zgłosić. Dobrze. Czy będę piłkarzem miesiąca? No pewnie nie będę, znając życie. To nie mnie nie odda. No nie ma takiej opcji, przykro mi bardzo. Przykro mi bardzo, ale ja się będę tak ciebie czepiał do końca swojego życia. No przykro mi. O, hehehe. Tak, tak to można żyć. Po dwóch razach próby już lagi. No, patrzcie, po dwóch razach próby już mnie wystawił na listę transferową. I jeszcze oferta transferowa, tak to można żyć. <clears throat> Bezbronić. Ej, potwierdź. Jeszcze raz. Znowu lagi.
No dobra, ja się żegnam. Ja się z wami żegnam. Narka.